Kurs Cudów, Rozdział dwudziesty piąty. Sprawiedliwość Boża. Część czwarta. Światło, które przynosisz. Umysły, które są złączone i to rozpoznają, nie mogą mieć poczucia winy. Nie mogą bowiem atakować i radują się, że tak jest, widząc swoje bezpieczeństwo w tym szczęśliwym fakcie. Ich radość jest w niewinności, którą widzą. Szukają jej zatem, ponieważ ich celem jest na nią spoglądać i się radować. Każdy szuka tego, co przyniesie mu radość, jaką, jakkolwiek ją definiuje. To nie cel jako taki się zmienia. Jednakże sposób, w jaki cel jest widziany, czyni wybór środków nieuniknionym i bez nadziei na zmianę, chyba że zmieni się cel. Środki wybierane są wówczas raz jeszcze, gdy to, co przyniesie radość, definiowane jest w inny sposób i inaczej jest poszukiwane. Podstawowe prawo postrzegania mogłoby zatem brzmieć następująco. Będziesz radował się tym, co widzisz, bo widzisz to po to, by się radować. I dopóki myślisz, że cierpienie i grzech przyniosą ci radość, dopóty będą mogły być przez ciebie widziane. Nic nie jest szkodliwe ani dobroczynne w oderwaniu od tego, czego sobie życzysz. To twoje życzenie czyni to tym, czym to jest w swoich skutkach dla ciebie. Wybrałeś to bowiem na środek osiągnięcia tych właśnie skutków, wierząc, że przyniesie ci uciechę i radość. Prawo to obowiązuje nawet w niebie. Syn Boży tworzy, aby przynieść sobie radość, podzielając cel swego Ojca we własnym stworzeniu, którym było to, by jego radość, a wraz z nią radość Boża się powiększała. Ty, wytwórco świata, który taki nie jest, zażyj spoczynku i pociesz się w innym świecie, świecie pokoju. Przyniesiesz ze sobą ten świat wszystkim znużonym oczom i strudzonym sercom patrzącym na grzech i bijącym w takt jego smutnego refrenu. Od ciebie może przyjść ich spoczynek. Z ciebie może powstać świat, którego widok ich uraduje i którym ich serca się zadowolą. W tobie jest wizja, która rozszerza się ku nim wszystkim i pokrywa ich w łagodności i świetle. W tym zaś poszerzającym się świecie światła ciemność, która, jak myśleli, tam była, jest odsuwana, póki nie stanie się jedynie odległym cieniem, bardzo dalekim, którego nie będzie się długo pamiętać, gdy słońce rozproszy go w nicość.
A wszystkie ich złe myśli i grzeszne nadzieje, ich sny o poczuciu winy i bezlitosnej zemście i każde życzenie ranienia, zabijania i umierania znikną przed słońcem, które przynosisz. Czyż nie uczyniłbyś tego dla miłości Boga i dla samego siebie? Pomyśl bowiem, co ci to da. Twoje złe myśli, które cię teraz prześladują, będą się zdawać coraz bardziej odległe i dalekie od ciebie. I będą się coraz bardziej oddalać, gdyż wzeszło w tobie słońce, by je rozproszyć swym światłem. Ociągają się jeszcze przez jakiś krótki czas w pokrętnych formach zbyt daleko, by można było je rozpoznać i znikają na zawsze. I w blasku słońca będziesz stał w ciszy niewinny i całkowicie nieulękły. Spoczynek zaś, który odnalazłeś, będzie się od ciebie szerzył tak, że twój pokój nigdy nie będzie mógł cię opuścić i pozostawić bezdomnego. Ci, którzy ofiarowują wszystkim pokój, odnaleźli w niebie dom, którego świat zniszczyć nie może. Jest on bowiem wystarczająco wielki, by zawrzeć świat w swym pokoju. W tobie jest całe niebo. Każdy opadający liść obdarzony jest w tobie życiem. Każdy ptak, który kiedykolwiek zaśpiewał, znów będzie to w tobie czynił. Każdy zaś kwiat, który kiedykolwiek zakwitł, zachował dla ciebie swą woń i swoje piękno. Jakiż zamiar może przewyższyć wolę Boga i Jego Syna, gdy niebo zostało przywrócone temu, dla którego zostało stworzone jako jedyny dom Jego? Nic przedtem i nic potem. Żadne inne miejsce, żaden inny stan lub czas. Nic bliżej ani nic dalej. Nic innego. W żadnej formie. Oto, co możesz przynieść całemu światu i wszystkim myślom, które w niego wkroczyły i były w błędzie przez jakiś czas. Jak mógłbyś przynieść do prawdy własne pomyłki lepiej niż poprzez chęć przynoszenia ze sobą światła nieba w podążaniu poza świat ciemności w światło?